Na LinkedInie widzimy nieustające zmiany. LinkedIn został kupiony przez Microsoft jakieś 3 lata temu. I mniej więcej od roku dynamicznie się rozwija. I to, co teraz dzieje się na LinkedInie, część osób może powiedzieć, że LinkedIn fejsbuczeje. Że mamy dostępne teraz serduszka, polecenia, oklaski, zdziwienie, czyli <clears throat> coś, co jakiś czas temu zostało wprowadzone na Facebooku. I tych elementów będzie coraz więcej. To znaczy niedługo będą live'y na LinkedInie, czyli coś, co na Facebooku również istnieje. Niedługo będą wydarzenia i to wydaje mi się, że jest rzecz, na którą warto już się teraz przygotować. To, że będziemy mieli szansę na nasze eventy, kongresy zaprosić ludzi aktywnych na LinkedInie. A przede wszystkim po takim evencie na nowo nawiązać z nimi relacje i kontakt. To jest duża zmiana. Więc tak jak obserwuję ten serwis, on nadal będzie trzymał swoją specjalizację, to jest wspaniałe i to pozwala mu się opierać takim gigantom jak Facebook czy Instagram, czyli znowu Facebook. I z drugiej strony będzie budował swoją specyfikę, też będzie pewnie inwestował w grupy po to, żebyśmy mogli mieć coraz więcej korzyści z bycia w tej platformie społecznościowej. Niezależnie od tego, LinkedIn będzie dążył do tego, żeby jak najwięcej osób było tam aktywnych. I stąd pewnie plany do tego, żeby zbudować oddzielnie platformę newsową, bo przecież po newsy przychodzi się codziennie. A póki co platforma ma wyzwanie w tym, żeby użytkownicy logowali się codziennie w platformie. LinkedIn dynamicznie się rozwija w Europie. W Stanach myślę, że osiągnął już takie swoje maksimum. Tam bardzo jest popularny. W Europie rozwija się z dwóch powodów. Po pierwsze, jesteśmy jako społeczeństwa już trochę przesyceni Facebookiem, a jednak LinkedIn ma inną specyfikę, bardziej zawodową. Tam nie mamy zdjęć kotków, jedzenia i wakacji. Tam możemy porozmawiać o biznesie, więc to się stała przestrzeń, w której my jako profesjonaliści, my jako firmy chcemy się znaleźć, więc tutaj zdecydowanie LinkedIn wygrywa i działania, które robi, czyli rozwijanie eventów, wydarzeń, rozwijanie pewnie grup i live'ów, które będą powodowały, że my będziemy mieli lepsze więzi, że będziemy po prostu mieli ten element social, będzie się u nas rozwijał na LinkedInie. To jest coś, co będzie dalej LinkedIn podsycał, po to, żeby utrzymać i rozwijać zaangażowanie. Zdecydowanie też rośnie ten aspekt edukacyjny. Lynda, którą ma LinkedIn, to jest element, który w mojej ocenie do tej pory nie jest do końca dobrze wykorzystywany, więc mam nadzieję, że LinkedIn coś z tym zrobi, żeby dawać więcej wiedzy i spowodować, że na hasło LinkedIn będziemy myśleli edukacja, kariera, biznes, tak jak na hasło Facebook myślimy zabawa, znajomi, relaks.